Adam Mickiewicz. Pan Tadeusz. Inwokacja. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność Twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy I w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz Z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem, Gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany Martwą podniosłem powiekę. I zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść za zwrócone życie, podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną. Do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niemnem rozciągnionych. Do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzwacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżop, gryka jak śnieg, biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane, jakby wstęgą, miedzą, zieloną, na niej z rzadka. Ciche grusze siedzą.